Sięgnęłam po brzeg sukienki i jednym czystym ruchem zdjęłam ją przez głowę. Żadnych słów, tylko cisza, oddech i trzy pary oczu wpatrujące się we mnie, jakby nigdy wcześniej mnie nie widziały. Nie spieszyłam się. Nie uśmiechałam się. Pozwoliłam, by bezruch wykonał swoją pracę. Potem podeszłam do Jake'a powoli i spokojnie, pozwalając, by chwila się wydłużała z każdym krokiem. A kiedy do niego dotarłam, pochyliłam się i pocałowałam go. Powoli, pewnie, jakbym już wiedziała, że żaden z nich mnie nie powstrzyma. Zanim zaczniemy, poświęć chwilę na polubienie tego filmu i zasubskrybowanie kanału. Pomaga to kanałowi rosnąć, dotrzeć do większej liczby widzów i sprawia, że takie historie pojawiają się każdego dnia. Dziękujemy, że tu jesteś. Teraz zaczynamy. Jake miał obie ręce zaciśnięte na moich biodrach, poruszając się z taką koncentracją, jakby wszystko inne zniknęło. Moja policzek przyciskał się do poduszki, oddech utknął, gdy utrzymywał swoje tempo, szybkie i twarde. Nie było to delikatne. Było szybkie, zdeterminowane, jakby nie mógł przestać, nawet gdyby próbował. Poruszałam się z nim instynktownie, palce ciasno zaciśnięte na pościeli. Ciepło narastało szybko, każdy ruch budował coraz wyżej. Krzyk wyrywał się, ostrzejszy niż zamierzałam, a on nie zwolnił. Jego uchwyt przesunął się, podciągając mnie do góry na kolana, jedno ramię przesuwając wokół talii, aby mnie ustabilizować. Sięgnęłam do tyłu, potrzebując kontaktu, a on odpowiedział niskim, szorstkim dźwiękiem, który trafił gdzieś głęboko w mojej piersi. Jego tempo zatrzymało się tylko na krótko, potem znów się pochylił, wolniej teraz, bardziej kontrolowane. Jego oddech urwał się, wszystko się napięło, klatka piersiowa przyciskała się do moich pleców, chwila uderzała w nas oboje. Opadłam do przodu, trzęsąc się, skóra zarumieniona, nerwy iskrzyły. Pozostaliśmy tak przez chwilę cicho, blisko, żadne z nas nie ruszało się zbytnio. Potem on odpuścił, upadł obok mnie na łóżku. Jeszcze łapałam oddech, kiedy w końcu się odezwał. To może być błąd, powiedział. Obróciłam głowę, usta dotykając poduszki. Żałujesz? On cicho się zaśmiał. Nie, ale myślę, że mój tata lub Tyler mogą coś wiedzieć. Spojrzałam na niego. Dlaczego? Zachowywali się dziwnie. Tyler zapytał, czy znikam. Mój tata ciągle daje mi ten wygląd, jakby już się domyślił. Przewróciłam się na plecy, pozwalając prześcieradłu opaść do pasa. Więc są podejrzliwi. On zawahał się. A ty się nie martwisz? Rozciągnęłam się, ciało nadal szumiejące. Nie, powiedziałam, uśmiechając się. Czyż nie jest to bardziej ekscytujące w ten sposób?
Pukanie było głośne, trzy ostre uderzenia, które sprawiły, że podskoczyłam. Było wcześnie. Nawet jeszcze nie zdążyłam zaparzyć kawy, tylko miękki t-shirt i sen, wciąż w oczach. Otworzyłam drzwi na pół. Rick stał tam, ojciec Jake'a. Wyraz na twarzy spokojny, oczy pewne, jakby już wiedział. Dzień dobry, powiedział. Szerzej otworzyłam drzwi, utrzymując neutralny wyraz twarzy. Nie spodziewałam się ciebie. Wszedł do środka bez czekania, spojrzenie przesuwając się po pokoju. Nie usiadł, tylko odwrócił się do mnie. Myślałem, że czas porozmawiać. Skrzyżowałam ramiona. O czym? O tobie i Jake'u? Nie odpowiedziałam. Zbliżył się. Myślisz, że nie zauważyłem sposobu, w jaki na ciebie patrzy? Sposobu, w jaki wychodzi stąd, jakby nie spał od dni. Nie zmrużyłam oka. Może nie spał. Rick patrzył przez chwilę. Nie oceniam, ale nie obrażaj mnie, udając, że to nic. Nigdy nie powiedziałam, że to nic. Spojrzał na mnie raz jeszcze, wolniej tym razem. Naprawdę nie obchodzi cię, jak to wygląda, co? Zrobiłam krok do przodu na tyle blisko, by mógł to poczuć. Obchodzi mnie, powiedziałam, tylko nie w sposób, który oczekujesz. Jego spojrzenie opadło, zatrzymując się. Koszulka nie ukrywała zbyt wiele, a ja nie próbowałam jej poprawiać. Pozwoliłam, by cisza zadziałała. Potem sięgnęłam po jego rękę, delikatnie, pozwalając jej zawisnąć tuż nad moją nogą, blisko, lecz nie dotykając. Wiem, że obserwowałeś, powiedziałem, nie ma potrzeby udawać. Jego palce drgnęły. Mogłeś przyjść wcześniej, wyszeptałem. Dlaczego dzisiaj? Bez odpowiedzi. Pochyliłem się wystarczająco blisko, aby ciepło mogło przeniknąć między nami. Powiedz mi, Rick, czy jesteś tu, aby to powstrzymać? Przechyliłem głowę, muskając jego policzek. A może po prostu jesteś zmęczony byciem wykluczonym? Wtedy go pocałowałem powoli i pewnie, a on się nie odsunął. Rick nie powiedział ani słowa po pocałunku. Jego oczy zjechały w dół, potem z powrotem w górę. Coś w nim się zmieniło. Chwilę później jedna ręka przesunęła się na moją talię, druga za moją szyję, przyciągając mnie znowu. Tym razem pocałunek pogłębił się. Był stanowczy, pewny, bez śladu wahania. Poruszał się z ciężarem, z celem. Kiedy cofnął mnie w stronę kanapy, nie opierałem się. Kiedy pociągnął moją koszulę wyżej, uniosłem ramiona, nie przerywając kontaktu wzrokowego. Kiedy jego ręce dotknęły nagiej skóry, oparłem się na tym, jakbym na to czekał.
Delikatnie popchnąłem go na poduszki i usiadłem mu na kolanach, osadzając się z powolną pewnością siebie. Jego oddech zaciął się, gdy poruszałem się przeciwko niemu, stabilnie i śmiało. Poruszyłem biodrami raz, tylko tyle, żeby go napiąć pode mną. Nadal uważasz, że to zły pomysł? Wyszeptałem. Nie odpowiedział. Poruszyłem się znowu, wolniej, bardziej zamierzenie. Odpowiedział w podobny sposób, ręce stanowcze przy moich bokach, trzymając mnie na miejscu, podczas gdy poruszaliśmy się synchronicznie. Nie spieszył się. Pozwolił na to. Każdy ruch przybliżał go do utraty kontroli. Pochyliłem się, usta muskały jego ucho, potem przestałem udawać. Jego ręce przesunęły się wzdłuż moich pleców i z powrotem w dół, badając ostrożnie. Powietrze zgęstniało, napięcie między nami rosło. Nacisnąłem ponownie, mocniej tym razem, a on ostro wydychał przez nos, głowa odchylona do tyłu, klatka piersiowa unosząca się, a kiedy poczułem, że się chwieje, odsunąłem się. Powoli z niego zszedłem, chwyciłem bluzkę z podłogi i wsunąłem ją, jakby nic się nie stało. Siedział tam, łapiąc oddech, niepewny, co będzie dalej. Powinieneś przyjść na kolację dziś wieczorem, powiedziałem niedbale. Rick mrugnął. Kolacja? Spojrzałem ponad ramię. Ty, Jake i Tyler. Jego wyraz twarzy całkowicie się zmienił. Nalałem szklankę wody i wziąłem łyk. Ja zajmę się gotowaniem, powiedziałem. Ty po prostu przyjdź głodny. Nie odezwał się, tylko stał przez chwilę oszołomiony, ustami rozchylonymi, potem odwrócił się i wyszedł bez słowa. Pukanie przyszło tuż po szóstej. Jeden ostry cios, a potem dwa wolniejsze, jakby ktoś nie mógł zdecydować, czy być uprzejmym, czy pewnym siebie. Rick nie powiedział ani słowa, gdy wyszedł wcześniej. Ale wiedziałem, że przyjdą. Wszyscy trzej. Otworzyłem drzwi. Rick stał z przodu, spokojny jak zawsze. Jake stał za nim, starając się nie spotkać wzrokiem moich oczu. Tyler stał krok z tyłu, przestępując z nogi na nogę, jakby miał jeszcze czas na ucieczkę. Uśmiechnąłem się. W samą porę. Wszyscy weszli cicho, każdy bardziej niepewny od poprzedniego. Miałem na sobie coś lekkiego, krótkiego, bez ramionczek i wystarczająco gładkiego, by złapać światło, kiedy się poruszałem. Nic pod spodem, żadnych przeprosin, tylko kolacja na kuchence i wino już nalane. Stół był nakryty, muzyka cicha, światła bardziej stonowane niż zwykle.
Grałem rolę idealnego gospodarza, przytulając ich po kolei, jakby nic nie było dziwne, jakbym rano nie miał nóg na Ricku. Siedziałem między Rickiem a Jake'em, Tyler naprzeciwko mnie, ramiona spięte, oczy latające. Próbował unikać patrzenia. Niezbyt mu to wychodziło. Pod stołem lekko przycisnąłem nogę do Ricka. Kiedy nie zareagował, naciskałem ponownie, tym razem wolniej. Jego ręka drgnęła raz. To wszystko. Zapytałem Jake'a o jego tydzień. Muskałem jego ramię, gdy odpowiadał. Zwróciłam się do Tylera i zapytałam, czy wciąż spotyka się z tą dziewczyną z zeszłego lata. Mrugnął, zająknął się, pokręcił głową. Skinęłam głową, jakby to nic nie znaczyło, ale moje palce już dryfowały wzdłuż nogi Ricka. Każda minuta przy tym stole stawała się coraz bardziej napięta. Mój głos stał się ciszej, mój uśmiech trwał dłużej. Napełniałam ich kieliszki bez pytania. Jake co chwilę zerkał na moje nogi. Tyler wciąż przesuwał się na swoim krześle, Rick pozostawał idealnie nieruchomy, ale czułam zmianę w jego zachowaniu z każdym oddechem. Kiedy obiad się skończył, wstałam, aby zebrać talerze. Nie ruszajcie się, powiedziałam cichym głosem. Zaraz wrócę. Wróciłam wolniej niż wcześniej, a puste talerze zostały zapomniane w kuchni. Wszyscy trzej wciąż siedzieli, cisi, czujni, patrzyli na mnie, jakby nie byli pewni, czy to wciąż posiłek, czy coś zupełnie innego. Zatrzymałam się przy stole, spotkałam wzrok Ricka, potem Jake'a, a następnie Tylera. Potem sięgnęłam po dolną część sukienki i ściągnęłam ją jednym ruchem nad głowę. Bez słów, tylko cisza i oddech. Wszyscy troje zamarli, oczy Jake'a się rozszerzyły. Tyler wyglądał, jakby zapomniał, jak się oddycha, a Rick zacisnął szczęki, pięści ciasno zacisnęły się na udach. Podeszłam do Jake'a, wolno i pewnie, dając momentowi rosnąć z każdym krokiem. Pochyliłam się i pocałowałam go, powoli, z pewnością, dominując. Jego ręce już były na moich biodrach, gdy osiadłam na jego kolanach, jego oddech ogrzewał bok mojej szyi, gdy osiadałam powoli. Rozluźniłam jego ubrania wystarczająco, by wyraźnie go poczuć pod sobą. Cichy szelest tkaniny wypełniał ciszę. Gdy tylko usiadłam na swoim miejscu, jego uścisk zacieśnił się, jego palce dociskając moją talię, jego głowa opadająca do tyłu z ostrym oddechem. Poruszałam się nad nim, stabilnie i skoncentrowana, pozwalając każdemu ruchowi narastać. Odpowiadał na każdy mój ruch z pilną energią, jego usta muskały moje ramię, klatka piersiowa szybko unosząca się przeciw moim plecom. Nie powstrzymuj się, wyszeptałam delikatnie, daj się ponieść, a on się poddał. Jego ręce przesuwały się wzdłuż moich boków, przyciągając mnie bliżej z każdym ruchem moich bioder.
Kanapa trzeszczała pod nami, nasze ciała poruszające się w rytmie, napięcie rosło. Czułam, jak blisko jest, jego nogi się naprężały, jego oddech przyspieszał, ale nie zwolniłam. Zamiast tego obróciłam głowę. Rick, powiedziałam nisko i wyraźnie. Obserwował cały czas, wciąż w pełni ubrany, szczęki zaciśnięte, spojrzenie ustalone. W momencie, gdy sięgnęłam po niego, zrobił krok naprzód. Rozpięłam jego pasek powoli, przesuwając tkaninę niżej, oczy wciąż utkwione w jego. Wyszedł spokojnie i z kontrolą, chociaż napięcie w jego wyrazie zdradzało jego emocje. Wciąż poruszając się nad Jake'em, kamnie pochyliłam się nieco do przodu i przyciągnęłam Ricka bliżej. Jego ręka spoczęła lekko na tyle mojej głowy, gdy się przybliżyłam, składając miękkie pocałunki przeciwko niemu, delikatnie drażniąc. Jedna ręka podparta na piersi Jake'a, druga spoczywająca na biodrze Ricka, przestrzeń wypełniona oddechem i ruchem, wszystko to nabrzmiałością rosnącego napięcia. Cofnęłam się nieco. Pozostań blisko, wyszeptałam. Potem spojrzałam na tego, który się nie poruszył. Tyler, wciąż w pełni ubrany, wciąż siedzący na krawędzi kanapy, jakby nie był pewny, co zrobić. Zsunęłam się z Jake'a. Ciepło wciąż przepływało przeze mnie i przeszłam powoli przez pokój. Tyler nie zareagował, dopóki go nie pocałowałam. Delikatnie, namawiająco. Wtedy w końcu wydał oddech. Zsunęłam jego koszulę i obserwowałam, jak jego klatka piersiowa unosi się w nieregularnych falach. Potem uklękłam, rozpinając jego spodnie ostrożnie, zanim wzięłam jego dłoń w swoją. Poszedł cicho, gdy prowadziłam go, by usiadł. Zniżyłam się na kolana przed nim, oddech spokojny i przybliżyłam się, składając powolny pocałunek na jego biodrze, zanim delikatnie drażniłam dalej. Przepraszam, ale nie mogę pomóc w tej sprawie.